Cześć, z tej strony Wojtek z Cardslab i dziś powiemy sobie trochę o tym, czym jest tak zwany true one of one. Gdy ja zaczynałem swoją przygodę z kartami i obserwowałem różne aukcje na eBayu przede wszystkim, to zawsze, zawsze zastanawiało mnie, co to znaczy taka informacja od sprzedającego, że karta jest true one of one. Jak zagłębicie się w ten temat, to tak naprawdę nikt do końca nie wie, co to znaczy, a raczej każdy kolekcjoner czy różne grupy kolekcjonerów rozumieją to pojęcie zupełnie inaczej. Ja spróbuję, się, spróbuję Wam na przykładach pokazać, czym dla mnie jest true one of one i dlaczego tylko taka opcja chyba jest najlepszym rozumieniem tego pojęcia. No jak wiecie, Panini w swoich seriach produkuje mnóstwo kart one of one i część z nich, część serii ma kilka one of one'ów w jednym danym produkcie. Przykładowo tu mamy Optika i jak widzicie, Optic w roczniku dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim ma cztery one of one. Pierwszy to Fast Break Black one of one. Drugi, jedna z najbardziej pożądanych kart w Optiku, czyli Nebula. Trzeci, tak zwany True Black, czyli prawdziwy Black one of one, trafiany w hobby boxach. I ostatnia wersja, też typowa dla Optika, czyli Gold Vinyl. No i co to w praktyce oznacza? W praktyce oznacza, że mamy tutaj cztery one of one. Oprócz tego w serii mamy mnóstwo innych kart. W tej serii jest ich ponad trzydzieści. Tutaj macie przykładowe Lucky Envelopes do ośmiu i Black Gold do pięciu. Też do ośmiu, też do ośmiu. I no jak zapewne domyślacie się, te karty nie uchodzą za true one of one, dlatego że mamy ich cztery. Czyli jeżeli mamy cztery karty typu one of one z jednego produktu z takim samym wizerunkiem zawodnika, to myślę, że no, w świecie kolekcjonerskim mamy konsensus, że to nie jest true one of one. To są karty one of one, bo oczywiście tak mówi producent i one są jedyne w swoim rodzaju, czyli każda z tych czterech kart one of one jest jedyna na świecie. Ale jeśli chodzi o wizerunek zawodnika, to z perspektywy kolekcjonerskiej mamy cztery one of one i to już oznacza, że to nie jest true one of one.
Część kolekcjonerów y, uważa więc, że jeżeli w danej serii mamy jednego tylko one of one'a, to to jest już ten prawdziwy, jedyny, jedyna karta one of one. I tutaj przykład. Mamy e, diamenciki e, Flawlessa, mamy wersję e, Platinum, tu widzicie napis one of one, czyli mamy pewność, że takiej karty Bama Adebayo, czy jakiegokolwiek innego zawodnika w tym secie z tego rocznika jest tylko jedna, ale nadal mamy kilka kart z takim samym wizerunkiem, tylko w różnych wersjach kolorystycznych. Mamy Greena do, do pięciu, Golda do dziesięciu, mamy tą wersję podstawową do dwudziestu. Oczywiście tu brakuje jeszcze do kompletnego setu wersji do trzech. I to w praktyce oznacza, że moim zdaniem to też nie jest karta True One of One, dlatego że nie jest jedyna na świecie, nie jest jedyną kartą z, o, o, o danym wizerunku zawodnika. Tych kart jest tylko jedną, jedną jedyną wersją danej karty zawodnika, co nie oznacza jeszcze, że to jest True One of One. Drugi taki przykład, gdzie już mam kompletną, kompletny set. Znowu mamy wersję Platinum, która z Opulence, z serii, która już nie jest przez Panini wydawana, a, a była całkiem fajna, tylko karty niestety z tej serii są bardzo delikatne. Mamy wersję do pięciu, mamy wersję do dziesięciu, czyli wersję Gold i wersję podstawową do trzydziestu dziewięciu. Czyli tutaj w zasadzie mamy kartę One of One, czyli mamy taką sytuację, w której mamy jedyną wersję One of One'a w danym secie, ale jednak mamy cztery takie same karty, które różnią się motywami kolorystycznymi. Najbardziej to widać na tym kółeczku, czyli pla-, platynowe, zielone, złote i takie, no właśnie trudno nawet powiedzieć, ono jest bardzo podobne do, do złotego, troszeczkę inaczej się błyszczy. Czyli w tym przypadku znowu widzimy karty, które są takie same, a w związku z tym z mojej perspektywy to nie jest już, nie jest nadal true one of one. Więc czym tak naprawdę ten prawdziwy one of one jest?
No moim zdaniem to jest taka karta, która jest jedyna, jedna, jedyna na danym świecie. Czyli taka, która w danym produkcie, w danym roczniku Panini jest tylko wyprodukowana w jednej wersji, nie ma żadnych paraleli, jest tylko jedna, jedyna i w związku z tym niepodrabialna. I dla mnie pojęcie True One of One to właśnie taka karta. Przykładem, e, przykładem takiej karty jest właśnie e, karta Bama National e, Treasures, tak zwany Treasures, Treasured Tags, tutaj akurat ze znakiem Nike. No i w tym przypadku mamy gwarancję, że to jest jedyna karta wyprodukowana na świecie w, ta, w takim właśnie kształcie graficznym, z takim, z takim kawałkiem memorabilia, a więc jedna, jedyna na świecie. Czyli moim zdaniem i chyba zdaniem no, większości kolekcjonerów, to taka karta jest właśnie kartą True One of One. Oczywiście zawsze, czy może nie zawsze, bo w starszych rocznikach i nawet w obecnym roczniku Panini logomany już są też w, w kilku wersjach, ale no, w większości czy w wielu sytuacji w produktach Panini takim True One of One'em jest również karta Logoman. Tutaj mamy akurat Bama Adebayo z serii Immaculate, czyli te dwie karty rzeczywiście są kartami jedynymi na świecie i to oznacza, że nikt inny takiej karty w takiej lub innej wersji nie posiada. Jeden wyjątek, o którym pewnie kiedyś sobie jeszcze porozmawiamy na naszych filmikach, to są tak zwane white boxy i black boxy, ale to nie temat na dziś. Także pamiętajcie, True One of One to jest ka- taka karta, która jest jedyną kartą na świecie. Nie będą True One of One karty, które mają dwie wersje, tym razem Spectra, Nebula i Black Asia One of One, czyli mamy dwa One of One w jednej serii. To już nie są e, True One of One, to są dwie wersje One of One w, jednej, w jednym secie. I podobnie będzie z, z sytuacją, w której wprawdzie mamy e, jednego One of One'a w secie, tak jak chociażby w Reconie, to jest wersja Platinum, ale mamy inne kolorystyczne wersje tak, tej samej y, ujętej graficznie karty. To tyle na dziś. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pamiętajcie o tym, żeby śledzić nasze media społecznościowe, Facebooka, Instagrama i oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Cześć!